Kopalnia złota w Złotym Stoku to niewątpliwie jedna z najciekawszych atrakcji regionu. Odwiedzana dziś tłumnie przez turystów, przez stulecia była miejscem ciężkiej pracy górników, którzy w pocie czoła wydobywali tu złoto i rudę arsenową. Historia kopalni i miasteczka, które przy niej powstało, liczy sobie ponad tysiąc lat. Obecnie kopalnia to nie tylko podziemia. Jej prawdziwe serce bije w dawnym budynku cechowni, wybudowanym w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez rodzinę Güttlerów przy okazji otwarcia sztolni Gertruda. To tutaj znajduje się teraz Muzeum Górnictwa i Historii Złotego Stoku, a w przedmiotach tu zgromadzonych zapisane są dzieje miasteczka. Muzeum zostało otwarte dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Jego fundatorką jest obecna właścicielka kopalni złota, pani Elżbieta Szumska, pasjonatka lokalnej historii, która wraz z Piotrem Romanowskim postanowiła ocalić i upamiętnić historyczne dziedzictwo Złotego Stoku oraz kopalni. Duża część zgromadzonych tu zbiorów należy do kolekcji własnej jej twórców, którzy przez lata gromadzili historyczne pamiątki związane ze Złotym Stokiem. Pozostała część eksponatów to dary od mieszkańców gminy. Niejednokrotnie są to znaleziska odkryte na strychach czy pod podłogami starych poniemieckich domów, które po drugiej wojnie światowej przeszły w ręce polskich osiedleńców. Muzeum podzielono na kilka tematycznych sal. Zaraz po przekroczeniu drzwi wejściowych możemy zobaczyć zbiór historycznych map Złotego Stoku, którego niemiecka nazwa brzmi Reichenstein, co znaczy bogaty kamień, a także mapy podziemnych szybów kopalnianych i całego Dolnego Śląska. Wchodząc do pierwszego pomieszczenia, po lewej stronie zobaczymy gabloty i eksponaty związane z wielowymiarową historią miasteczka. Możemy tu podziwiać jedyny istniejący zbiór złotostockiej ręcznie malowanej porcelany pochodzącej z manufaktury działającej w latach tysiąc osiemset dwadzieścia osiem do dziewięćdziesiąt trzy. W tej samej gablocie znajdują się również przedmioty codziennego użytku ze szkła, znalezione na terenie miejscowości. W kolejnej gablocie znajduje się zbiór monet, bitych w złotostockiej mennicy na przestrzeni wieków. Znajdziemy tutaj oryginalne złote dukaty z szesnastego wieku, a także srebrne krajcary, talary i grosze. Zobaczymy tu też osiemnastowieczną panoramę miasteczka, namalowaną przez Friedricha Bernarda Wernera. Kolejne pomieszczenie odkrywa przed nami historię rodziny Güttlerów, którzy w dziewiętnastym i dwudziestym wieku byli właścicielami kopalni złota i arsenu.
Rodzina ta odegrała bardzo ważną rolę w rozwoju lokalnego przemysłu na skalę światową. W tej części muzeum możemy podziwiać fotografie, albumy, pamiętniki i inne przedmioty należące do tej rodziny. Do zbiorów trafiły również pamiątki i sprzęty rodzinne, które zostały przekazane mocą testamentu w dwa tysiące piętnastym roku przez córkę ostatnich przedwojennych właścicieli kopalni, Barbarę Gittler. Kolejną część zbiorów stanowią już pamiątki i artefakty związane z wydobyciem złota w tutejszych kopalniach i tradycją górniczą miasteczka. Na własne oczy możemy tu zobaczyć kolekcję żelazek górniczych znalezionych w wyrobiskach, kaganki i lampy wykorzystywane przez stulecia do pracy pod ziemią. Są też hełmy, kaski i mundury górnicze z różnych epok. W ostatniej dużej sali znajdziemy artefakty znalezione w sztolni ochrowej podczas jej odkrycia, w tym oryginalną szesnastowieczną drabinę i kunszt wodny wydobyte z zalanych szybów. Zobaczyć tu też można historyczny zbiór książek związanych ze Złotym Stokiem. Oprócz wymienionych wyżej eksponatów związanych z historią kopalni i miasta, w muzeum znajduje się też wiele pamiątek z okolicznych miejscowości, a także kolekcja przedmiotów codziennego użytku pochodzących z różnych epok. Muzeum Górnictwa i Historii Złotego Stoku powinno być punktem obowiązkowym dla wszystkich, którzy odwiedzają miasteczko i kopalnię złota, bo właśnie tutaj możemy na własne oczy zobaczyć prawdziwą historię.